Nominacje do nagrody imienia Barbary Bittnerówny. Artur Grabarczyk, tancerz, choreograf, absolwent ogólnokształcącej szkoły baletowej w Gdańsku oraz Northern School of Contemporary Dance. Były tancerz Scottish Dance Theatre i Bałtyckiego Teatru Tańca. Autor spektakli m.in. RM Rapid Eye Movement, Sick, Eight Chapters, Druga strona, Raffier. Występuje i uczy na całym świecie. Współpracował z tak wybitnymi choreografami jak m.in. Damien Jalet, Sharon Eyo, Anton Laszki, Jo Stromgren, Fleur Duncan. Obecnie pracuje z Teatrem Tańca Zawirowania, Formatem Zero, Fundacją Polka Dot oraz Warszawską Operą Kameralną. Prezes Grab Art Foundation, założyciel i główny choreograf zespołu Hard Company. Jest stypendystą Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Anna Nowak, tancerka, choreograf, magister sztuki. Przez 6 lat tancerka baletu Teatru Wielkiego Opery Narodowej w Warszawie, następnie tancerka Company Wayne McGregor w Londynie. W latach 2008-2016 brała udział we wszystkich kreacjach artystycznych zespołu, tańcząc na najbardziej prestiżowych scenach świata, w tym w USA, Kanadzie, Meksyku, Australii, krajach Azji i w większości krajów europejskich. Brała udział w wielu filmach, zarówno dokumentalnych, jak i artystycznych, instalacjach sztuki i różnorodnych projektach artystycznych. W ostatnim sezonie pracy tańczyła ponad 40 razy w spektaklu Atomos na najważniejszych scenach na świecie. Kristóf Szabó, solista Polskiego Baletu Narodowego. Absolwent ogólnokształcącej szkoły baletowej imienia Romana Turczynowicza w Warszawie, którą ukończył w 2013 roku, zdobywając wcześniej pierwszą nagrodę drugiego Międzynarodowego Konkursu Choreografii w Kijowie, drugą nagrodę 18. Ogólnopolskiego Konkursu Tańca w Gdańsku i tytuł najlepszego absolwenta szkół baletowych w Polsce. Był też reprezentantem Polski na konkursie Eurowizji dla młodych tancerzy w Gdańsku w roku 2013. W Polskim Balecie Narodowym, z którym związał się bezpośrednio po ukończeniu szkoły, zatańczył m.in. solo w Moving Rooms, Lizandra w Śnie Nocy Letniej, Espadę w Don Kichocie, Hortensja w Poskromieniu Złośnicy, Ariela i Prospera w Burzy. W 2017 roku osiągnął pozycję solisty, a rok później wystąpił w roli Armanda Duvala w Damie Kameliowej w choreografii Johna Neumeiera oraz Tchnienia w I Przejdą deszcze w choreografii Krzysztofa Pastora.